Jest. Także od lat niezamieszkane. Piękny budynek z zewnątrz, ale wchodzimy bocznym wejściem, bo jest zabity dechami.
Moja koleżanka na chwilę.
Wchodzimy.
On tu coś, drzewo, on coś wyniosł. I gówno.
Ja co to 60.
Można się sprawdzić, czy jakieś kleszcze nie
Widzisz?
Tutaj
złapaliśmy.
Kleszcze może sobie złapie, ale nie sądzę.
jesteśmy już którąś z grup.
Ja co 60.
Pierwszy raz widzę panele pod kątem 45 stopni.
Nie pierwszą. Chodzimy komuś
Jak żyje na ścianie tylko.
po chałupie.
Ale on tu mieszkał, czy sobie zbudował i tu nie mieszka? Nie wiesz?
Nie wiem, pytali.
Zobaczymy. Tutaj jakaś łazienka była. Ogólnie bardzo fajny budynek i super chałupa.
Zapraszam Państwa.
Ładnie te okna skończone.
Na ogródeczek.
Moje...
Grilla robimy. Zobaczymy.
Ale
Jeszcze pentagram narysować.
Jezu!
Prawo.
Swastyki, pentagram.
Facet tu nie mieszka,
Nie, no jakieś playboy,
ale sam budynek jest piękny. I na zewnątrz, i wewnątrz. No tylko zniszczony. Maksymalnie zniszczony. Jest wszystko powybijane, bo tutaj ludzie łazili mu. <laughs> Tak jak my teraz. Tutaj pokój. Chyba dziecięcy to był. Tutaj sypialnia.
Można do kogoś bohatera na coś takiego nie, co nie?
Przy sypialni łazienka.
Chyba kibel. Mogę się wyszczać?
<laughs> Możesz.
A mogę się nagrać?
Nie. Także całkiem nieźle. Dużo pomieszczeń. Tutaj widzę już eksploratorzy łazili i poniszczyli mocno. Czas też zepsuł. Co mógł zepsuć, zniszczyć. Łazienki, wanna, tu prysznic. O, nieźle. Miał basen w domu. No nieźle. W końcu milioner to był, więc miał hajs. Miał swój basen.
<laughs> Drzwi leżą. Staramy się być cicho, no bo w końcu chodzimy komuś po chałupie. Tam jest wyjście na taras. Tutaj mu obierali kable na złom. Uwu, uwu. Tutaj jakiś barek. Tutaj. Daniel, tam jest basen. Tam jest basen.
Naprawdę?
Mhm.
Mogę zobaczyć?
No idź zobacz.
A pójdziesz ze mną, bo nie pójdę.
To najpierw chodź na górę, bo już tam byłam i później pójdziemy na basen. Uważaj na schodach i ostrożnie stopy stawiaj. Idziemy do góry. Tutaj bardzo ostrożnie. Mhm. Ogólnie poddasze. Tutaj były pewne pokoje. Dość duże tutaj to jest.
Mama, wiesz o tym, że jakby się jeden z tych słupów zawalił, to by ten? To by to się rozwalił?
No wiem.
Mama?
Aha, to jest połączone z tą drugą częścią.
Wiesz o tym?
No wiem. Duże, przestronne poddasze. Dobra. Tutaj nie ma nic ciekawego. To jest to samo poddasze. Tutaj jakiś pokoik. No tutaj łazienki. Nie jest tak źle. Generalnie można byłoby tutaj. O, jaka ładna komnatka. No super. Jakbym miała tu mieszkać, to byłby mój pokój. Super. Tutaj okno otwarte, powybijane. Dobra, schodzimy. Wszędzie brzydkie napisy na ścianach. Ludzie nie umieją się zachować.
Dobra, schodzimy. Ostrożnie. Siema.
Nie nagrywam.
Tutaj jest wyjście. Nie, nic nie, nie, Daniel.
Proszę, mogę, proszę, proszę, proszę.
Zdenerwuję się.
Ale proszę, mogę.
A ktoś przyjdzie i w pokoju ci tak zrobi. Chodź na basen, ci pokażę.
Mama, bo zaraz
Chodź. A jeszcze zajrzymy tutaj. O, kuchnia. Kuchnia. Piekarnik. Co można było to wyrąbane na złom. Idziemy zobaczyć, co mają tu.
Gdzie jest basen?
O, puste. Szafeczki. Nie, <laughs> piwo zimne w lodówce.
Mama, zobacz, jeszcze nie jest przeterminowane, mogę się napić.
Dzięki. Ja.